Moi drodzy, bardzo ważne jest to, żeby podchodzić, żeby podchodzić do swoich obowiązków profesjonalnie. Jest to, myślę, moi drodzy, dosyć ważna rzecz. I wiem to, moi drodzy, nie będąc ani menadżerem, wiem to również e, nie będąc właśnie, moi drodzy, nie wiem, <laughs> nie, nie wykonując takiego zawodu, który, który dosłownie wymaga tej profesjonalności. Ale dlatego, że każdy zawód, jaki się wykonuje, wymaga profesjonalności. To nieważne, czy mówimy o, o stolarzu, yy, piekarzu i tak dalej. Myślę, że każdy zawód wymaga, yy, wymaga profesjonalności. Niezależnie od wykonywanego zawodu, profesjonalność jest wymagana. Tak myślę. Nie wiem, czy wy się z tym zgadzacie. Możecie mi napisać w komentarzu. Pa!